I live inside my
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Gags, sieben, acht, gute.
world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee?
Dokończ.
I live inside my own world of make-believe.
Wykończ ładnie. Wykończ, wykończ. O, okej.
Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than
Siemanko, parę newsów przed świętami, bo na święta nie będziemy nic nagrywać, bo dowiedziałem się, że będziemy za bardzo najebani. E, więc nie ma co nagrywać po pijaku. Otóż byłem dzisiaj u ortopedy po blokadę w tą rękę. Dwa tygodnie zakaz trenowania y, jako tako góry, więc robię sobie siady, e, dokładnie cyclist squat z wysokim podpiciem pięty, a robię to dlatego, że całkowicie przestała mnie boleć ta piszczel, guzowatość piszczeli. Na Instagramie już pokazywałem coś, co wcześniej wyśmiałem, czyli B P C sto pięćdziesiąt siedem w kapsułkach. Okazało się, że no chyba ono, bo nic innego teraz nie leci. Ono faktycznie robi taką robotę, że przestało mnie to całkowicie boleć, więc troszeczkę większe ciężary. Spróbuję jeszcze teraz sto osiemdziesiąt na cyclist squat.
Eee, nie pytajcie, skąd to B B C sto pięćdziesiąt siedem, bo nie pamiętam, odezwał się do mnie gość, ale teraz coś z nim kontakt urwał i, i się nie odzywa. Po nowym roku e, mega bomba. Hormon, insulina, test, jakiś oral, ponieważ w Zalesiu, o ile federacje się nie połączą, bo Zalesie miało być tylko W A P G P C, a teraz reszta federacji tam no już pcha swoje łapy i nie podoba mi się, bo to był taki nasz, powiedzmy, rytuał, stały element każdego trójboisty, czyli Zalesie w marcu. Jeżeli połączą federację, to nie będziemy tam startować. Jeżeli połączą, to na pewno szarpnę się na coś więcej w Monsterze. Tymczasem u ortopedy e, okazało się, że dziura po tej kości, która została wyrwana razem ze ścięgnem, e, organizm zbudował sobie tam kawałek kości sam. Gdzieś takiej wielkości kość się zrobiła, ale nie ma tam mięśnia, dlatego mnie to boli. Powiedział, że to jest takie e, przebudowa organizmu, że on sobie tam zaczął budować kość i tam też dostałem blokadę. Natomiast mięsień, który się urwał, znalazł miejsce w, przy głowie długiej i głowa przyśrodkowa wrosła się do ścięgna głowy długiej, dlatego też mam na tyle siły, żeby wypchnąć sztangę i zablokować łokieć nawet na ciężarze sto dziewięćdziesiąt kilogramów. Jeżeli teraz te bóle dzięki blokadzie ustąpią, to będziemy mogli wyciskać więcej. Wizyta u doktora Brzuski dopiero dwudziestego szóstego lutego i dopiero później będziemy robić e, operację. Jeżeli dalej będzie tak jak będzie e, lub będzie w, w, operacja za droga, to znajomy zaproponował, że zrobi tą zrzutkę i chyba pójdę e, w to, że jak nie chciałem, tak e, skorzystam, co, co będzie ponad, o ile będzie ponad, to oczywiście pójdzie na cele charytatywne, a co się nie dozbiera, jeżeli się nie dozbiera, no to ja wtedy dopłacę sam e, od siebie. Dobrze, tyle. Lecę dalej z treningiem.
Days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love that feeling. Fire spreading all around
Bez bólu. Nie no jak plecy, zawinąłem się plecy? Co się dzieje? Wcześniej nawet jakbym robił setką, taki wąski przysiad z, z samej czwórki z przyczepu, to bym srał z bólu. Teraz jest dwusetka, zobaczymy, jak to pójdzie.
right. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Dobrze, na szybko takie podsumowanie y, treningu. Bezbólowo, całkowicie. Na koniec y, wstawię Wam rzeczy, które według mnie są najlepszym sposobem na regenerację. Oczywiście nie ze wszystkich nie musicie korzystać, między innymi nie z hormonu, ale B P C, wałek i te teragany. Naprawdę yy, świetna sprawa. Co do kanału motoryzacyjnego, na razie nic nie będę wrzucał. Ostatnio coś postanowiłem wrzucić, powiedziałem coś o B M C, że jest w miarę bogatą wersją, bo ma Webasto, Klimatronik, elektronikę i już znowu kurwa zlot jakichś cepów, że o, jaką ma bogatą, przecież ja miałem y, cztery cztery w pakiecie M, kurwa, jakby to był jakiś szczyt sukcesu i w ogóle i porównują się do siebie. No, ja chcę coś nagrać dla ludzi, a tam się zlatują same łby czasami. Oczywiście nie mówię wszyscy, ale muszę od tego kanału motoryzacyjnego odpocząć i może te trolle same się tam po prostu wyplenią. Także tyle. Zobaczcie sobie, co na, na regenerację.
No, od nowego roku to jest też fajne. Lewodopa, czyli jeżeli coś jak Megace i cała reszta podnosi prolaktynę, lewodopa jest bardzo fajna, L-dopa, inaczej możecie sobie na to mówić, będzie nam <clears throat> windowało dopaminę, nie będziemy odczuwali jednocześnie wzrostu prolaktyny. Oczywiście prolaktynę i tak będziemy mogli zbijać cabaserem, a cały mój cykl będę omawiał na bieżąco już od stycznia. Może coś jeszcze między świętami wrzucę, jak będzie potrzeba, jak będziecie potrzebowali, oczywiście wy zobaczymy. Na razie.